No i mamy to. Tak, jeśli chodzi na temat tej gry. Witam bardzo serdecznie. Miała być Kung Fu Panda, czy tam cokolwiek, ale stwierdziłem, że jednak Postal 2 jest number one. Więc kurczę, to jest podstawa wszystkiego. Szczególnie, że nagrywałem Postala 4, więc Postal 2 jest must have'em. Jest to, no nie będę kłamał, może byłem za mały na tę grę, ale jednak w to grałem. <laughs> No nie będę kłamał. To jest gra mojego dzieciństwa, tylko że jak ja byłem mały, to jeszcze był dubbing. Aktualnie mam tylko polskie napisy. No ale kurczę, jako dzieciak bardzo dużo <laughs> grałem w tą grę. I wiem, że nie mogłem w to grać. Ja miałem zabronione w to grać. Ja w to grałem po cichu przed wszystkimi. <laughs> Więc trochę zabawnie, że po tylu latach wracam do tej gry w sumie. I jakoś nigdy, jak, no wiadomo, byłem mały, tam fabuła mnie interesowała, ja się po prostu bawiłem, a teraz chciałbym przejść tą fabułę tej gry.
Shut up, moron! What? You talk. I'll keep ignoring. Fuck you, buddy. No one's impressed. Here's one for your mother!
No, więc po prostu ciekawe, co mnie tu fabularnie czeka.
Ow!
Nie wiem, no bo nie miałem okazji to zagrać jako dzieciak, w sensie, no miałem, ale że fabuły. Raz przeszedłem tą fabułę, mam też DLC, jeżeli już tak dalej gadamy. Raz przeszedłem tą fabułę, ale to było, o Jezu, tyle lat temu. Wiadomo, już byłem pełnoletni, ale no to było taki czas temu, że nawet tego nie pamiętam. Co też można zauważyć, w końcu mam nowe słuchawki, tak. Są wielkie jak nie wiadomo co. I na przykład jak mam te słuchawki i coś gadam, to ja siebie nie słyszę. Znaczy słyszę, ale bardzo słabo. Więc mogę gadać głupoty, mogę gadać zbyt głośno, ale cóż, bywa. Lecimy. Koleś wstaje z łóżka.
Christ, it's as hot as the devil's rectum in here.
W odbycie diabła.
When did we move to hell?
You were the one who insisted on relocating for that stupid video game job.
Zdzira? Przecież...
Yeah, well, crack doesn't buy itself, you know. Why isn't the AC on?
Ogólnie jeśli chodzi o mieszkanie w Holenderce, bardzo bym chciał.
Broken.
Naprawdę, to jest jedno z moich marzeń. Dobra, rozjebał klimatyzację, super.
When you're done screwing around, I made a list of errands for you on the fridge.
No i to będzie nasza misja, nie?
Jesus, woman.
Wracając do mieszkania w Holenderce. Osobiście posiadam Holenderkę.
Where's the milk?
Tylko że mam ją na działce.
It's on the damn list.
Ale powiem wam szczerze, gdyby nie to, że ta działka jest na odludziu totalnym, jedyne co tam jest to jezioro, więc no jednak fajnie, to naprawdę bym w niej zamieszkał.
I'll put you on a damn list.
Właśnie mam klimę, mam parę pokoi. Idealnie. Czemu pies sika?
What the? Ah!
Stupid dog.
Ej, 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 wszystko wszystkim, ale psa nie tykamy.
Don't let the dog out.
Nie wypuszczaj psa, już uciekł.
Crap.
Powiem wam szczerze, jeżeli chodzi o zwierzęta, nie? W filmach czy w grach.
And don't forget my rocky road.
Dobra, zamknij się.
Yeah, whatever.
Ludzie mogą umierać. Choć jakkolwiek to brzmi.
Let me guess.
Ale zwierzęta już nie mogą. <laughs> Nie ma auta.
I can tell this is going to be an interesting day.
Dobra, co my dzisiaj mamy do zrobienia?
Go see Vince. I was pretty hungover yesterday, but I think I remember where I work.
Kacu, ale pamiętam, gdzie pracuję, no.
Score some cash. Excellent.
Kas, kasz, kasz, kasz.
Ah, there it is. Pick up some milk. Now where is that? Here it is.
Dobra. Myślę, że pierwsze co raczej pójdziemy po to mleko. O, zaczynamy. Bo to mleko jest raczej najbliżej. Czekajcie, sobie przypomnę. Dobra, Q i R. No, najlepsza rzecz w tej grze, nie?
That's the ticket.
Sikanie na ludzi. Kuźwa. Więc... O, tak, to jest moja zabawa. Jezu, jak ja kocham tą grę. Zawsze wszystkie okna wybijałem. Wbijałem na chatę ludziom. Dzień dobry. Ale ja jeszcze nic nie zrobiłem, a ty już uciekasz. Chciałem go poprącić. O, patrzcie. Cenzura.
Now the flowers will grow.
A tak. Napiszemy subskrybuj. S U B B C. Nie starczy mi sików. K R Y B. Nie no, siki mi się skończą. U I... Ej, starczyło mi. A, zniknęło, dobra. No ale wiecie, o co chodzi. Jezu, czemu ja cały czas E klikam? Weźmiemy sobie nic na razie do ręki. Znowu kliknąłem E, przepraszam was.
Fuck you. Fuck you.
Uuu, uuu.
Fuck you.
To mi się podoba. Dobra, bo ja za dużo gadam, ale akurat mam taki tryb włączony, że tak powiem. Kolejna chata. To się przyda, może jakiegoś pieska spotkamy. Już, o kuźwa. Mam zasadę nie bić psów, nie? Ale niestety aktualnie muszę to zrobić. Wybaczcie mi, naprawdę, ja sam mam wyrzuty sumienia, że to zrobiłem.
Ale to sobie sąsiada okradniemy troszkę. Kasa się przyda. O, i jeszcze pancerz. O panie. Samara Morgan zaraz do nas przyjdzie. Masz jakiś problem? Fuck you.
Fuck you.
Masz problem?
Huh?
Fuck you.
Fuck you.
Co się śmiejesz?
Fuck you.
What the?
Fuck you.
Jezu, ten pies mnie... Przepraszam was, widzowie, przepraszam siebie. Ale muszę to zrobić. Przepraszam cię, piesku. Naprawdę cię przepraszam. W ramach przeprosin, że to zrobiłem.
Oh, yeah.
Masz serce z mojego moczu. O, trochę nie ten, ale... Ej, to jest mój pies? Dobra, nieważne. Co my mamy? Po mleko i cash. Dobra, czyli pójdziemy tu w prawo, tam. Policja, o ja. Dobra, nieważne. Nie widzieliśmy tej policji. Tu jest biblioteka, to pamiętam. Dzień dobry. Ej, palenie zabija, wiesz? Nie, nie żebym tam coś ten, ale no... Ksiądz? Patrz, jaki mam...
Now the flowers will grow.
<gasps> Ksiądz ma pistolet? No jak to? Żeby ksiądz z pistoletem biegał?
Sorry.
Przepraszam bardzo. Łeb mu uciekł. Jezu, policja mnie goni. Dobra. Jestem spokojnym obywatelem tego miasta. To nie ja tu strzelałem, okej? Więc proszę mi wybaczyć. Idziemy normalnie sobie, o, apteczka.
Ah, that's the stuff.
Idziemy do sklepu. Jakby nic się nie stało. Czemu ty tak... Co jest z tobą nie tak? Masz jakiś problem? Okej. Ty dalej chcesz mnie zastrzelić? Jezu, i telefon mi dzwoni. Tu dostaniemy mleko.
God, what's that awful stench?
To pewnie ty.
Did someone slaughter a goat in here? No, seriously, I want to know.
Muza. Mikrofon. No ja raczej nie będę w kolejce stał.
Habib. <laughs> Habibi.
Money line forms that way, infidel.
Niewierny.
Money line forms that way, infidel. Bring your money to me over here, please, now.
Ja nie mam pieniędzy.
Hello, and what do you want? Hurry up and buy
No, ja mam 130 zł.
something.
Ale czy ja będę to wydawał na mleko?
That'll be 20.
Oczywiście, że nie. W ogóle tu gdzieś jest mleko. Czy jak? Pewno gdzieś tu jest mleko. Tu jest mleko. Milk jest.
Fuck you.
Jak to wziąć? O, dobra, mamy.
Too easy.
Prościzna, no oczywiście, ale ja nie będę płacić. Ile to mleko kosztuje? Piszę? Nie. No dobra, wyjebądło. Myślałem, że mogę to zbić. Nie będziemy płacić. Skip out. My sobie tu pójdziemy. To jest to. To jest to, na co czekałem. Ty chłopie. Przecież ja nie mam broni. Ty szmato głupia. Czemu on nie umiera?
Yeah, that's what they all say.
Boże, po takim czasie. Masakra, mam 6 naboi. Tu mam 4.
Fuck.
Dobra. Co to jest? Maść na ból dupy? Happy Gimp. Ja potrzebuję naboi. Jest. Wybombiać. O fucking. No i dziękuję bardzo. Dobra, mamy naboje, jest dobrze. A gdzie ty spinkalasz? Najpierw chcesz mnie zabić, a potem sobie uciekasz. Nie ma tak dobrze. O, bilardzik ze strzelbą nawet.
Ugh, are you storing cadavers in here? Someone light a match. <laughs> Wait, bad idea.
Dobra, zapałka, tak? I co? A, myślałem, że to coś da. Ale jednak nie. Myślałem, że może jakiś alarm się... <gasps> Ja zaraz umrę. <gasps> Ja zaraz umrę. Weź to. Jak to zjeść?
Dobra, zapaliłem se.
This can't be good for me, but I feel great.
Dobra, jest dobrze. Mamy żyćko. Halo? Czy to już wszyscy? Nie, tu... O, a tu mieliśmy apteczki. To już wszyscy, ta? No dobrze, fajnie się interesy robiło, dzięki. Dziękuję bardzo. Teraz kto strzela? Myślę, że teraz nadszedł czas, żeby iść dalej. Paycheck, czyli do pracy. No to tam teraz pójdziemy. Bodajże to jest tu. Dobrze idę? Oczywiście, że idę dobrze. Siema Niunia, ale masz oksy różowe.
One side.
Zajebiaszcze. Jednokierunkowe. O, żeby nie było zaraz w twoją stronę. Ogólnie koty w postalu trzeba łapać. <laughs> A czemu? Zaraz wam powiem czemu. Dlatego! Nie sądziłem, że to w pierwszym odcinku już mi się uda, ale dobra. Chowamy broń. Chowamy broń, idziemy. Bo tu policja jest, wiecie, no trzeba uważać. Running with Scissors, czyli nasza postać pracuje w firmie, która stworzyła tą grę. Nigdy nie... Gry są złe, dobra. Nigdy nie wiedziałem, że to jest takie, wiecie... Jak to się mówi? Nawiązanie, no bo byłem mały i nie zwracałem uwagi na szczegóły. Tu nie. No właśnie, tu jest ogólnie z tego co nie mam pewności, ale to są chyba fotki twórców?
Hey, Vince is in his office. You better go see him.
Thanks.
Nie, no w sumie nie wiem. Ale tak mi się wydaje, że coś takiego było. Nie, o.
Nothing personal, man, but you're fired.
But I just started yesterday.
Czemu mnie zwalniasz? Normalnie jak u mnie w życiu, ja też zaczynam i już mnie zwalniają.
Your check is on my desk. Go get it.
Dawaj czek, pieniądze zawsze się przydadzą.
And done.
Aha, dobra, mamy. No i z bani. Gry są złe, zniszczą cię. Gry są złe, zniszczą cię.
Who's with me? Come on, everyone, follow me.
Nagle mają bronię. Mhm. Czy będą mnie atakować? Zapewne.
Coś mi... O, dobra. Ej, kurczę. Nie zdążyłem. Nie daliście mi szansy w ogóle. Ja z moim kotem.
The gene pool is stagnant, and I am the Minister of Chlorine.
Ja z moim kotem was pokonam. Dobra, bo ja w ogóle ile mam życia? Mam dużo, dobra. Mam 6 naboi strzelby. Póki co może być. Co tu mamy? O, tu mamy... Ile mamy do tego? 26. A tu? 35, dobra, weźmiemy sobie tą broń póki co, bo to jest najbezpieczniejsze, mi się wydaje. Ale wy do mnie nie strzelają. O, dobra. Tamci do mnie strzelają. Nie drzyj japy. No.
Only my weapon understands me.
Fuck off. Tylko moja broń mnie zrozumie, no dokładnie.
I know what you're thinking, but the funny thing is, I feel better already.
Weźmy sobie tą, bo... Kuźwa, nie tą. O. Tu ma dużo amunicji.
And one to grow on.
Co na strzała? Jeszcze policji tu brakowało. Ja z nimi nie współpracowuję w ogóle. Ja z nimi nie współpracuję, a wy mnie tu chcecie zabić. Ja jestem przypadkowym świadkiem, że tak powiem. W tej chacie może się schowiemy, co? Ej, nie, nie zdradź mnie policji. Nie, nie zdradź mnie policji. Nie! Nie zdradzisz mnie policji. Jezu, zapomniałem, że tu się R-kę kliknąłem, żebym...
That stuff really works.
Patrzcie, naszczamy jej do wanny.
<sighs> I
Masz, kuźwa. A nie, sorry, ona nie żyje. <laughs> Co tu leży? Jeszcze mnie gonią. Ryzykujemy i wychodzimy? Tak, tylko jeszcze okna rozwalimy. W sumie nie. Przecież ona nie żyje. <laughs> Idziemy dalej. Musimy iść po cash.
think I'll need to keep an eye out for these folks. They're definitely hazardous to my health.
Nie tylko dla twojego. Boom! Tam ktoś był na chacie w ogóle. A spójrzmy. No to jest dosyć daleko. Jeszcze mnie policja goni, musimy... O kurwa. To jest policjantka. Może sobie ten dom okradniemy, zobaczymy, co tu ma.
Get the hell out of here, you lunatic! Ah!
Ja ci nic nie zrobiłem, powiedziałeś i uciekłeś. Więc nie miej do mnie potem pretensji. Ja tylko tutaj sobie patrzę, co masz. Apteczka. A nie masz jakiejś... O, dobra. Jakiejś broni albo czegoś ciekawego. Jezu, ty masz chatę, kuźwa. Jakby nie wiem. Nic tu nie ma. Dobra.
To idziemy do banku. Po pieniądze. Po pieniądze za las idziemy. To nie jest mój pies? O, dobra, jednak nie. Dobrze, dobra, tam gdzie jest to mleko. Przy mleku spojrzę, gdzie skręcić. Siema, jaka wesoła. Mogę coś sprawdzić, sorry, ale muszę.
I
I'm hit! Shit! I'm hit! I'm hit!
Sorry.
Ja nie chciałem, ja chciałem tylko sprawdzić, czy to działa. Ja nie chciałem wojny. Dobra. O, tu mamy, akurat nam się pięknie pokazała droga do banku. Bez żadnej broni, spokojnie. Ja jestem normalnym, zwykłym obywatelem tego miasta, który chciałby iść wypłacić pieniądze do banku, ponieważ no takie są niektóre obowiązki, więc po prostu wypada.
I don't feel so good.
Nie czujesz się, no serducho ci lata, ale czy jest sens się leczyć aktualnie? Na razie nie. Ale wiecie co, ja sobie zapiszę grę. No tu mam jakieś zapisy, nawet nie wiedziałem o tym. Dobra, zapisujemy sobie, więc jest gitara. Book, no coś o książkach. Nie no, idziemy do tego banku.
I knew that stuff wasn't good for me.
Co ci teraz szkodzi? Życie ci szkodzi? Wydaje mi się, że tu będziemy musieli iść. Tu jest ta biblioteka. No to, no, zgadza się.
Ah, withdrawal is a bitch.
Co mu tak bardzo szkodzi? Czekajcie, jak ja mam to wziąć?
I gotta find more of that good stuff.
Dobra.
Ah, that's the stuff.
No to masz. Co, już lepiej będziesz się czuł? Jak sobie zjadłeś? Zobaczcie, ile tu policji się kręci. To jakieś metalowce chyba mieszkało. Bank tu. Nie patrz tak na mnie. Wybombiaj. Ja jestem tutaj zwykłym sobie gościem. Ten jaką czapę ma. Co to jest?
Okej, apteczka.
I feel better already.
A i tu jest ten bank, bo ja pamiętam, że to jest ten bank. Bo jak byłem mały, <laughs> nigdy nie mogłem przejść poniedziałku. I w tym banku toczyłem wielką wojnę. O, jaki ładny kot! A, przecież ja mam już kota rudego.
Fuck you.
Ciu. Na ciebie nawet nie patrzę. Nie patrzę na ciebie. Toż Jezu, chcę iść normalnie do banku. Ty mi tu aferę mi robisz. Jak tu normalnie żyć? Dobrze, że policja nie widziała. Co, on jej rękę odrzucnął? Co jest? Co za baba głupia. Okej, no to jest... Powiem wam szczerze, że ten obrazek jest aż... Zrobię screena. Bo jakby nie patrzeć, to jest trochę racja w tym obrazku. Nie, no nie ukrywajmy, patrzeć na dzisiejsze czasy i osoby, które są sławne. To tak trochę jest.
Hello.
Ja mam stać w tej długiej kolejce?
And how much would you like to withdraw?
No, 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 nie będę stał w tej kolejce.
$80.
Nie ma opcji. Nawet nie wiem, gdzie pójść. Indziej?
You're welcome.
Ale lipa. Tam se pójdę. Dobra.
Oh, how awful. What are you doing in here?
Ja po wypłatę przyszedłem. Spokojnie. O. Skarbiec? To chyba moja wypłata. No oczywiście. O, proszę, no i mamy wypłatę moją.
Mission accomplished with extreme prejudice. Time to head home.
No tak, to jest moja wypłata.
Get on the ground!
Get on the ground!
Kierunek bar. Ale nawala.
Have a nice day.
Jezu, umrę.
Goddamn cat.
Teraz się nie dam. Jestem przygotowany.
Get out, you freak!
Weź spierdalaj.
Doing in here? Get out! Get down or I'll put you down!
Jesus fuck!
That's the one.
Źle poszedłem, prawda? Wiem.
I definitely need more of that.
Teraz zauważyłem, że źle poszedłem. <laughs> No ale dobra, może to sobie coś okradniemy i wtedy pójdziemy. Do tego bankomaru. Tam jest hajs. Dawaj mi te pieniądze. To nie pieniądze, no darmo tu szedłem. A jeszcze nie mogę wskoczyć. Ja pierdolę. Najlepsze, że ich jest tutaj tylu. Dobra. Nie mogę tego przeskoczyć. Trochę szkoda. Byłoby łatwiej. Co się kuźwa patrzysz? Tu przyszedłem bank obrabować.
Ah, that's the stuff.
No dokładnie, połączyć na zdrowie.
Get the hell out of here, you lunatic!
O! Mamy amunicję. Weźmiemy sobie najpierw te drobniaki. Że tak powiem, drobniaki. O. Cash.
Mission accomplished with extreme prejudice.
Dokładnie.
Time to head home.
Bardzo się starałem.
I said get down!
To już było, a nie mogę tego pominąć.
Get down or I'll put you down! Get down! There's a lunatic killing people back there!
I'm on it. Stay calm.
Przepraszam, ja bardzo sobie miło, spokojnie podeszłem tu, a wy macie do mnie problem.
Shit. I feel better already.
Nawet już nie mam życia żadnego.
How'd you like it if somebody called you a lunatic?
No właśnie, ja żadnym świrem nie jestem. Więc wypraszam sobie.
Mommy.
Żegnam. Kuźwa. Żegnam. Mam mało życia znowu. I bardzo się tego obawiam. Co to jest? A, to mi się nie przyda. Czekajcie, poczekamy tu. No nie mam nic, żeby życie naładować. Mogę tu? Nie mogę. Dobra, jedynie mogę z ukrycia postrzelać.
Dobra, tu jest więcej amunicji. Trochę to niebezpieczne. Pójdziemy tu, żeby nas nie widzieli. Oj, tędy pójdziemy, to nas nie znajdą. I tam. Ej, dobra. Oko, tu nas nie znajdą, jak sobie pójdziemy na chatę tędy. A już jesteśmy na chacie. Okej. Czyli jakby poniedziałek mamy zaliczony. Nie spodziewałem się, że to w jednym odcinku przejdzie, no ale jednak ten odcinek ma pół godziny prawie. Albo w sumie już, jak tak jakby nie patrzeć.
Did you go by work?
Yeah, apparently I'm on sabbatical or something.
Well, good. Maybe you can get a few more things done for me.
I'm gonna do a few things to you, woman.
<laughs>
What was that?
Nothing, dear.
Zdzira to mnie śmieszy.
Enjoy your milk.
Ciekawi mnie, co we wtorek będzie, skoro ona ma tyle spraw. A dobra, mamy wtorek. Zobaczymy sobie zadanie na wtorek i wtedy petycję widzę, jakaś będzie. Petycja do podpisania.
It's been a while since I've confessed. Hope I can remember everything. Let's see.
Mamy iść do spowiedzi?
Oh yeah, like I'll ever find that. Oh yeah, I gotta get that petition signed. Good thing I'm a people person.
No właśnie, petycja to jest słynny moment Postala.
Guess I could do that anywhere. Stupid library book. Bitch can't even read. Now where is that?
Słuchaj, i tak nie umie czytać. <laughs>
Ooh, Gary's in town. I used to love what's happening.
Dobra, czy musimy iść do spowiedzi i oddać książkę i petycja.
Let's see. Ah. I guess this crap ain't gonna get done by itself.
Okej. Ale to już w następnym odcinku pójdziemy. Więc no, to już w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jestem wielkim fanem Postala. Niestety, mimo mojego wieku byłem mały i zaczynałem w to grać. Ale chyba każdy tak miał. Więc dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć i papa. Pa. No, a przez moje nowe słuchawki to nawet nie słyszę, co mówię, więc muszę zrobić tak, żeby usłyszeć, jak się z wami żegnam.